Cześć, witam. Witam moi drodzy i zapraszam na kawę, na poranną kawę. A jest około godziny 10. Zobaczcie, jak to fajnie wyszło. Jeżeli mam chwilę czasu, a mam na popołudnie pracę, to mogę pójść na poranne oddychanie, wypić niezależnie z wami kawę, co mnie bardzo cieszy. A jeżeli mam <laughs> pracę od rana, no to tak dwa w jednym. <laughs> Jak nie tylko dwa, jak i trzy w jednym. Także i poranne oddychanie, i chwila spaceru, i jeszcze kawa, ale na spokojnie, jak życie płynie, tak człowiek się dostosowuje. Chciałam, dzisiaj piję celowo w kubku, który dostałam od mojej koleżanki Marioli, ale Marioli z Jedlni Letnisko. <laughs> Wyślę jej ten odcinek, Mariolka. Witam serdecznie, żeby obejrzała i jeszcze raz podziękuję. I chciałabym przypomnieć, bo tu w sklepie to już bardzo mocno przypominają, że święta niedługo. Święta te zimowe, to Boże Narodzenie, ten Mikołaj, te prezenty, to to wszystko, co zwie się przyjemnością w pewnym sensie. Ale temat, który chciałam dzisiaj z Wami poruszyć, to jest odwaga. Ta moja odwaga bycia sobą i jak to wczoraj wyczytałam, że to jest największa odwaga być sobą. No, w sumie na pewno największa odwaga, bo tak cudze role to się tak gra. Trochę się tak weźmie z cudzej roli i tak się zagra i się wydaje, że to tak już jest super. A to tak bym powiedziała, że sztuka być sobą takim, jakim się jest. Żeby zdjąć tą jedną maskę, drugą maskę, trzecią maskę. A podobno mamy takich 15 masek. Do każdej naszej sytuacji, tej czy innej. I jak ważne jest, żebyśmy otaczali się, słuchali takich radosnych rzeczy, takich optymistycznych, bo żeby nam się chciało chcieć, a nie żeby pogrążać się ciągle tak w jakimś dole. Nie. Wykopujmy się z tego dołu, wręcz bym powiedziała, zasypmy ten dół i powiedzmy, żadnego dołu nie ma. Nie będzie.
Podobno za pesymizm i myślenie pesymistyczne odpowiada lewa część mózgu. No to jeżeli to tak jest, to ja chyba mam lewą trochę zamkniętą, bardziej myślę prawą. Myślę, może nie tak myślę, jak tak odbieram i czuję. I ta odwaga, która według mnie jest, a ostatnio też z kimś dyskutowałam, akurat na YouTubie, że uważam, że człowiek odważny to się też rodzi, bo to jest talent tej odwagi. No i babeczka powiedziała, że ona uważa, że nie. No tak, to jeżeli uważa, że nie, to dlaczego tak ciężko się pozbyć tego pesymizmu? No bo jeżeli to nie jest dar i nie jest jakaś taka cząstka w nas, którą mamy bardziej lub mniej rozwiniętą, to dlaczego jedni są bardziej odważni, a drudzy mniej? No na pewno do nauczenia jest dużo rzeczy. Dużo, ale według mnie to po pierwsze musi być dobry nauczyciel, czyli musi mieć zdolności pedagogiczne, czyli musi umieć i chcieć przekazać tą wiedzę w jakiś fajny sposób. No bo to jest sztuka, żeby kogoś zachęcić tym, co się ma do powiedzenia. Ale druga strona też jest ważna, żeby ta druga strona, żeby się przebić przez bariery tej drugiej strony, żeby ta druga strona chciała, bo jeżeli nie będziemy chcieli i będziemy na nie, nawet dlatego, żeby być na złość, nie, no to w sumie to z takimi ludźmi nie rozmawiajmy. Słuchajcie, omijajmy ich z daleka, jeżeli są tacy wokół nas, to spójrzmy na to innym okiem, okiem świadomości, powiedzmy, aha, jeżeli ten ktoś jest ciągle na nie i przechodzi to na mnie, o, bo to jest ważne, przechodzi to na mnie, to dajmy sobie z tą osobą spokój. I dlatego już tu będę powtarzać z uporem trochę maniaka, że lubię etapwojny. Dlaczego? Wojny takiej małej, między dwiema osobami, między kilkoma osobami, wojenki gdzieś w firmie, wojenki w jakichś takich wydarzeniach, bo wiecie co? Wtedy, po pierwsze, wiadomo, kto jest po jakiej stronie, ale ważne jest dla nas, kto jest po naszej stronie i kto nas wspiera. I zawsze się okazuje w życiu, tak było w moim przypadku, że nagle nieoczekiwanie okazało się, że wspiera nas ten, na którego w ogóle byśmy nie liczyli. A na tych, co <laughs> liczyliśmy, to po prostu polegliśmy. No nie powiem, że oni polegli, tylko my. Ta nasza relacja po prostu poległa całkowicie. I wspominam z taką radością ten kubek Mariolu z Jedlni. <laughs> Bo gdy wyjeżdżaliśmy za granicę, zrobiłyśmy sobie z dziewczynami takie spotkanie. I zrobiłyśmy sobie losowanie prezentów. Pamiętacie, jak było kiedyś losowanie? Nie wiem, jak jest teraz w szkole. I każdy z nas w grupie nas pięciu wylosował jedna drugą osobę, żeby kupić takiego coś w prezencie. I ja właśnie dostałam takie dwa kubki od Marioli. I wiecie, że przychodzi, jak wyjechaliśmy za granicę, też do tego wrócę, jak wyjechaliśmy za granicę, to pijąc kawę czy herbatę, bo dla mnie to jest kubek do herbaty. Mój mąż lubi pić w tym kawę. Ja dzisiaj zrobiłam sobie kawę, tylko wtedy robię sobie mniej. I wspominaliśmy, bo nie ukrywam, było nam ciężko. Takie ten pierwszy miesiąc czy dwa, jak już tam zanimśmy się odnaleźli w tej rzeczywistości, to piliśmy sobie z tego kubka i tak mówiliśmy, wow, jak fajnie, że ktoś nas wspiera. Jak fajnie, że ktoś jest, kto myśli o nas i wysyła taką pozytywną energię. Przecież te myśli, jeżeli są w głowie, że na przykład ktoś, ojej, miło mi, że jesteś, to przecież one docierają do nas. Docierają. Tylko czy umiemy je odebrać? To znaczy czasem się trzeba tak nastawić na ten odbiór pozytywizmu, takiego optymizmu, tych energii wysyłanych od tych pozytywnych osób. Nie będziemy mówić o pesymizmie. Nie mówmy o negacjach, mówmy o rzeczach radosnych, bo mało jest ich w życiu. To róbmy dla nich przestrzeń i róbmy wszystko, żeby w ciągu każdego dnia było jak najwięcej tej radości. Jeżeli mamy ciężką sytuację, jeżeli mamy ciężką pracę, każda praca, jaką by człowiek nie wykonywał, a jest jeszcze ciężka, to jest nam z nią trudno, ale jak jest mus, że trzeba wykonać, to po prostu mus. Także kiedy jest nam ciężko, ale kiedy mamy chwilę, to się nie zamartwiajmy. Siądźmy i bądźmy pozytywnej myśli. I wracajmy do tych filmików, czy do innych fajnych filmów. Polecam Wam taki film Nasz Dom brazylijski Chico Xaviera. Ja lubię ten film oglądać. Już oglądałam nawet nie to, żeby cały, tylko niektóre takie sceny, bo te dialogi niektóre mi się bardzo podobają.
Bo to jest takie spojrzenie właśnie, ale nie będę zdradzać. Ja powiem tak, warto obejrzeć, chociaż z początku jest taki trochę straszny, taki nie wiadomo, co się zadzieje, o tak bym powiedziała, nie wiadomo, co się zadzieje, ale już wiemy, że ten główny bohater umiera, a był za życia lekarzem. I jak to jest to środowisko lekarskie, co ono robi z innymi i ze sobą, <laughs> to bym powiedziała, bardzo fajnie jest pokazane w tym filmie. I myślę, że to w ogóle jest o nas. Żebym tutaj, broń Boże, nie ujmowała całemu środowisku lekarskiemu, tylko niektórym, tym, co się sprzedali. A tych, co się sprzedali, przecież na świecie jest bardzo dużo. Rozmawiałam kiedyś z młodym człowiekiem, <laughs> to niedawno, z pół roku temu. No i dawałam mu za przykład, że przecież jeżeli Greenpeace, organizacja światowa, gdzieś coś demonstruje, to posłuchajcie, jeżeli taka osoba przyjeżdża, i ja mówię wtedy o sobie, to ja, żebym pojechała na taki protest, to po pierwsze muszę wziąć urlop, muszę mieć na nocleg, muszę mieć na jedzenie. No to znaczy, że ktoś zapewnia im tą bytność, bo ja rozumiem pojechać na jeden dzień. No dobra, jestem taka fanka, że pojadę. Ale pojechać na tydzień, przykuć się do drzew i tam być, ale to na tej ziemi leżeć, czekać jak ten deszcz będzie padał? Zaraz, zaraz. No i opowiadam młodemu człowiekowi, a on mówi tak, ale to on jest zainteresowany taką pracą. <laughs> Oj, to <laughs> mi się spodobało, bo ja mu dawałam jako przykład, że niektóre rzeczy, na przykład niektóre protesty są organizowane i to ktoś za to płaci. A on do mnie mówi, że on jest zainteresowany taką pracą. O, ręce mi opadły. Ale właśnie, zobaczcie. Także czasem protest z serca, taki bunt, który wyszedł naturalnie, co się później z nim dzieje? Później ktoś go zaczyna prowadzić i nim sterować. O tym chciałam powiedzieć. I tak zastanawiam się, dlaczego i tak to jest z tym wyborem życia, w życiu, życia. Tak, bo w ten sposób wybieramy i się czasem nawet nie zastanawiamy, czy to jest praca, właśnie, co my mamy robić w tej pracy, ma być łatwa, lekka i przyjemna i tylko mają nam płacić. A najlepiej to jakbyśmy siedzieli w domu, żeby nam płacili. Posłuchajcie, to jest ważne, żeby się zastanowić i żeby podpowiadać młodym ludziom, że praca to jest wytwarzanie dobra. Jest to usługa dla kogoś, a takie budowanie stanowisk nie wiadomo w jakiej sprawie, tak dla idei i jeszcze jeden, i jeszcze jeden. I tak jak jest teraz przykład w Radomiu, że Nie ma firm, bo kiedyś ktoś je zlikwidował. I teraz mówią właśnie w Radiu Rekord, w ostatnią sobotę słyszałam, że ze względu na pandemię to nie ma na ZUS dla pracowników. Ale jak się ich zatrudnia non-stop? I teraz pytanie, na ile efektywne są takie stanowiska pracy, mnożenie tych stanowisk, bo są potrzebne. Ale właśnie, jeżeli się jest głową danej miejscowości, danego obszaru, danego przedsiębiorstwa, to też nazwijmy to miastem, to trzeba się zastanawiać, czy będzie na ten ZUS. Ano, właśnie. Jak trzeba myśleć perspektywicznie i jak jest ważne, czy ktoś się na to nadaje, do tego nadaje, czy nie. Czy tylko wybieramy tak dla pozoru, dla uśmiechu, dla niebieskiej koszuli? Czy po prostu ktoś musi być na tyle odpowiedzialny i na tyle będzie umiał pokazać swoim doświadczeniem życiowym, że on się do tego nadaje. No bo teraz, jeżeli miasto nie będzie płaciło ZUS-u dla pracowników, to co będzie? A no właśnie, bo ja jak prowadziłam firmę i ZUS musiałam płacić, no musiałam. Każda firma musi, bo jeżeli nie płaci, no to co? Zadłużenie wobec ZUS-u rośnie i trzeba ogłaszać upadłość. I trzeba zamykać firmę. Bo to wiecie, ja jak zamknęłam działalność i no przecież nie zamykałam dlatego, że było cudownie, tylko dlatego, że było źle. Dlatego, że było ciężko zarobić na te wszystkie podatki i oprócz podatków na cokolwiek na życie. To przyszło mi do płacenia 700 zł z Urzędu Skarbowego. I ja poszłam tam do pani i mówię, ale to jest bezprawnie wystawione. Rozmawiałyśmy z księgową i to w ogóle mojej firmy to nie dotyczy. Nie, bo pani miała kasę fiskalną. No miałam, ale nie rok i dwa. A skorzystałam, tam była ulga podatkowa. Tak, ale to by dotyczyło, gdyby ta firma miała, nie wiem, do 5 lat, a moja miała ponad 10. Ale ją to nie interesowało. I ją to nawet nie interesowało, jak ja to do niej mówiłam. I ja mówię, proszę pani, kiedy pani ostatnio na ZUS swój płaciła? Ona mówi nigdy. Ale to może trzeba mieć świadomość, że to dzięki pani pracy jest, ma pani ZUS, jest ubezpieczenie i jest emerytura. I to tak trochę ją, że tak powiem, zmieniło jej schemat myślenia. I ja mówię, proszę pani, no ale pani swoje, ja swoje, no ale prawo jest jedno. Nie ma kilku interpretacji prawa, tak jak się zawiało. A wezwanie do zapłaty przez Urząd Skarbowy jest bardzo konkretne. Później komornik wchodzi na konto. Po prostu. I poprosiłam panią, żeby mi dała, a gdzie jest pani kierowniczka? Tu i tu. Poszłam do następnego pokoju i mówię, proszę pani, przyszło mi takie wezwanie. I uważam, że ono jest nieprawne. A ona mówi, a kto pani to wysłał? No mówię, jest podpis. Tak, jest nieprawnie.
No i zobaczcie, to tylko zmieniłam drzwi. I co, był zmieniony sposób myślenia? Nie wiem, nie chcę oceniać. Tylko chodzi mi o to, że jeżeli dokonujemy wyboru znajomych wśród nas, to dokonujmy. I wtedy, jak jest tak zwana wojna, czyli taki czas zawieruchy, jakiej byśmy nie nazwali, nawet naszej emocjonalnej, bo jest źle i ktoś nie chce. Uważaliśmy, że nam poda rękę, idziemy do niego z prośbą, a on mówi, nie, jestem niezainteresowany. Bo jestem zainteresowany tobą, jak jesteś miła, ładna i jeszcze mi płacisz moje rachunki i mnie zaprosisz do knajpy, nie? A jak już jesteś <laughs> może trochę zmęczona i może trochę nie masz kasy, to nie, no ja nie zafunduję, bo skąd, prawda? Także mówię, zobaczcie, jak ważna jest cały czas we wszystkich sprawach po prostu nasza świadomość. Po prostu. Kochani, dopijamy tą kawę, bo już mi trochę ostygła. Pozdrawiam jedną Mariolę i drugą Mariolę, Mariolki. <laughs> Trzymajcie się, dziewczyny. Fajne, fajne dziewczyny jesteście. Pa, pozdrawiam wszystkich. Marię, Danę, pozdrawiam. Do zobaczenia. Miłego dnia.